Hej, to Zil! Wcale się ciebie nie spodziewałem.
Wikacji też znaleźliśmy sarkazm, wiesz?
Ja jestem ta dobra, ale nie aż tak.
Zabawne. Chciałam powiedzieć to samo.
Rzucić bombą w jednego kanoniera z Bandle City to jak rzucić we wszystkich.
A, dlatego nazywają to materiałem wybuchowym.
Cześć, Jace. Nauczyłeś się już celować tą zabawką?
<laughs> Powiedzmy, że prace nadal trwają.
A więc, co właściwie dzieje się po śmierci?
Powiem ci, jak będziesz wyższy.
Więc jak minął dzień? Znalazłaś jakieś łupy?
Ach, jakoś leci. Znalazłam to i owo.
Opatrzność była szczodra, dając mi tak wspaniałego syna.
Jestem tym, kim mnie uczyniłeś, ojcze.
Moc nieśmiertelnego słońca!
Nieśmiertelność jest kłamstwem. Wiem to.
Mój ptak dołożyłby twojemu dzikowi.
Dosyć tych bzdur, ale Bristol jest najsilniejszy i na pewno by wygrał.
Długo czekałem na to spotkanie, Renektonie.
Co za ironia, że spotykamy się na polu bitwy.